Nowy dzień, nowy film. Tak jak już parę razy wspominałem, przydałoby się zacząć od początku. A czym jest początek? Dzisiaj zaczniemy od Kiteri. Kiteri znaczy początek. Tak właściwie to nie, bo na podstawie... Gdzie jesteś? O. Na podstawie tego, co udało się dowiedzieć na temat języka pradawnych, Kiteri to określenie tłumaczone jako początek życia, czyli dosłownie urodziny. Z tym, że w tym przypadku urodziny, no to niekoniecznie zbyt dokładne, raczej można by było powiedzieć narodziny. Czyli te pierwsze nasze urodziny, moment, w którym zaczynamy swoje życie. I w tym przypadku jest trochę w tym prawdy, ponieważ Kiteri to buława. Buława starożytnych, prawdopodobnie pierwsza broń, która została stworzona przy użyciu technologii czarnego metalu. Tego niezniszczalnego, wytrzymałego, ciężkiego do uszkodzenia, zużycia, stępienia itd. Oczywiście szary metal też ma jakieś swoje mocne, twarde zastosowania. W końcu tyle lat wytrzymał. Ile lat? Przyjmując, że około 3000 lat żyje obecny gatunek istot i przed tym czasem nie za bardzo ktokolwiek pamięta, co się działo, więc prawdopodobnie istoty tamte żyły 3000 lat i wcześniej. Także po 3000 latach te bronie nadal są w stanie dosyć dobrym. Co do samej tej buławy właśnie, Kiteri, tak jak jest napisane tutaj na buławie, wydaje mi się, że raczej od tej strony, tak, w ten sposób czytane, Kiteri, to buława właśnie narodzin. Narodzin pierwszej technologii ich broni. Nie jest ona zbyt solidna i jest ona właśnie jedną z najsłabszych broni stworzonych przez pradawnych, jednak nadal jest wystarczająco solidna, żeby przetrwała przynajmniej 3000 lat i myślę, że jeżeli będzie leżała w odpowiednich warunkach, to wytrzyma jeszcze dłużej. Co do użytkowania? Bardzo lekka, bardzo szybka. Czy zabójcza? Prawdopodobnie tak, dlatego lepiej jej nie używać, jeżeli nie chcemy komuś zrobić krzywdy. To było na tyle. Do zobaczenia.